Typie.
Co ty jebany?
A zapisałeś? Nie, bo kurwa bym ci wyjebał z gołej dupy w twarz, to byś kurwa miał, ty.
Typie, sam się, sam się...
I co ty kurwa, tekstami się popisujesz, jesteś żałosny, kurwa.
Typie, kurwa, sam się zapytałeś, gdzie on mieszka, a teraz kurwa się prujesz, że on się spina przez internet. Weź się kurwa, typie, co tam, co mówisz pierw i dopiero pierdol, kurwa.
No tak, tak.
No nie tak, tak, tylko taka jest prawda. Pierw się kurwa prujesz, gdzie on...
Boże, kurwa, jakie wy dzieci jesteście. O Jezu, coś mi się płakać chce.
To się kurwa popatrz, ty, czy ja, czy ja cię bronię?
Kurwa. Zaraz kurwa, same takie oszołomy
Pierdolę.
Założy się, że to kurwa jakiś leszczyk w goglach, kurwa, opierdolony przez mamę patelnią, kurwa.
jebane. Same oszołomy, kurwa, takie.
<laughs> Bez kitu.
Chłopie bym palcem nawet nie kiwnął, aby cię zgasić. Nawet palcem nie kiwnął. Mi się osrał na miejscu, chłopaku.
Stary, takie suchary to kurwa tylko w gogle, te.
Aż tak ci kurwa z mordy jebie, żebyś go kurwa palcem już tobie padł?
Ja to jestem kurwa tobą, piętnastolatkiem kurwa spinającym przez neta?
Ty kurwa grzybie jebany?
Ciebie kurwa na kijem nie chcą dotykać, prawiczku jebany.
Co? <laughs> Kurwa, to za dzieciak.
No, kurwa, co za dzieciak.
Dobra, włączę nagrywanie.
Dobra, wyjdź.
No mów, mów.
Ja nagrywam zjebie jebany już.
Daj se spokój, kurwa, hejter jebany, ty.
Idź kurwa
<laughs> Cwaniak, bo ma sześć tysięcy godzin na Steamie, jebany. O kurwa. <laughs> Ty stary, kurwa, bym cię spotkał na lanie, to kurwa bym ci połamał wszystkie paluszki i bym cię kurwa przerzucił przez stół, kurwa.
Się osra prędzej, chłopaku, kurwa.
A na samym końcu bym cię zajebał, kurwa, z monitora, ty. I byś kurwo leżał pod stołem, ty, jak ta mała szmata, kurwa. Taki kurwa dzieciak trzynastoletni.
No.
No, kurwa.
Już takie rzeczy nasłuchałem się od niejednego dzieciaka jak ty.
No, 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 kurwa. Ty pewnie nie od nie jednego dzieciaka tak dostajesz pierdol, ty jak. <laughs> Jak ode mnie dostaniesz, ty.
Co to kurwa, co to mają być za teksty? Co ty próbujesz? Co? Gościu. Co ty próbujesz?
Co ja próbuję, kurwa?
spaghetti umywać kurwa, jak nie wiesz
No
Do wszystkich tak
co.
właśnie, kurwa, miałeś, przy...
startujesz, wariacie?
miałeś przyjechać do mnie, po mnie, kurwa, nie wiem.
Ja ci ostro kurwa łamią tam jak ty tak do wszystkich.
No chodź, przyjedź do mnie, kurwa, połamię ci paluszki, to kurwa, nie wiem.
Dajesz kurwa sławny.
Się kurwa nie obluj tam.
Jak masz na imię? Nazwisko?
No przecież ci powiedział.
Kuba. Kuba Budkiewicz.
Nazwisko. O.
Weź no na policję
Kuba
Dziękuję bardzo.
pójdzie.
Budkiewicz.
Weź bądź na Facebooku znajdzie i ci kurwa napisze.
Słupsk.
Słyszysz?
Generała Andersa osiem sześćdziesiąt.
Będziesz sławny, kurwa, zobaczysz chłopie.
Kod pocztowy siedemdziesiąt sześć dwieście.
Chcesz? Moje też ci dam.
Słyszysz? Weź, bo cię znajdzie na Facebooku, ci napiszę no na tablicy, że ma sześć tysięcy godzin, kurwa.
Ulica, ulica Generała Andersa, zapamiętaj. Pierwsze piętro, pierwsze, pamiętaj. Już zapisałeś? Bo taki cichy? Czy szukasz kurwa tego? Z długopisu, no.
Długopisu, kurwa, z, z plecaka wygrzebuję.
<laughs> Z tego kurwa kwadratowego tornistra, ty. <laughs> Albo on ma takie kurwa na kółka, ty. <laughs>
<laughs> Taka dziewczynka, kurwa, piszcząca. Idź ty w pizdu, wariacie, bo nie mogę robić pizdy.
Zgasił cię jak psa, kurwa mama.
Boże, chłopie, kurwa, takich nasłuchać się dzieciaków to jest po prostu.
Mów ciszej, bo kurwa mama obudzisz.
Tylko się śmiać, kurwa, trzeba takich idiotów.
No idiotą to ty jesteś, się urodziłeś i kurwa zostaniesz, zjebie pierdolony.
Boże,
Idź tam kurwa batona pości albo coś się uspokoi.
ta szkoła, kurwa. Zawodówka skończona, kurwa, i napierdala na będzie. Powodzenia, sztorm, kurwa, z takimi niedojebami. Oszołomów nie brakuje, jak widać w tym necie. Nie brakuje. Uświadom sobie wreszcie, chłopie, że jesteś oszołomem. Nie śmiesznym, kurwa, gościem, tylko oszołomem.
A ja.
Duże dzieci, duże dzieci. Tylko do T V was wziąć, kurwa. Puścić na T V N-ie.
O kurwa się dopowietrzyłem.
Klauny, klauny, jak ja pierdolę. Jesteście klaunami, uświadomcie to sobie wreszcie, dzieci kochane.
Się, kurwa, się kurwa popłakałem aż, ja pierdolę.
User disconnected from your channel.
O ja pierdolę. O kurwa, no.
<laughs> O kurwa.
I kurwa weź to zostaw. I mi to wyślij później, ja to na YouTube wrzucę, kurwa.
O kurwa. Nie mogę.
<laughs> Jak, jak